Często w telewizji oglądamy występy polityków, znanych ludzi, którzy zazwyczaj przed kampanią wyborczą obiecują nam mnóstwo niesamowitych rzeczy. To są tak zwane obietnice przedwyborcze. To są pewnego rodzaju mrzonki. I co ciekawe, dochodzimy do pewnej sprzeczności, dlatego że z jednej strony chcielibyśmy usłyszeć prawdę, jak rzeczywiście jest, ale z drugiej strony te obietnice nieprawdziwe kuszą nas tak bardzo, że wybieramy tych ludzi, którzy w pewnym sensie nie są szczerzy wobec nas. Jest powszechne takie przeświadczenie, że nie powinno mówić się to, co się myśli. I ludzie tak postępują. Nie mówią to, co myślą, co czują. Powodem jest to, że czasami zostajemy źle zrozumiani, boimy się tego, czy wręcz zostajemy wykorzystani, ta nasza prawdomówność i szczerość. Dlatego zamykamy się i nie mówimy prawdy. Jednak ta defensywna postawa może wpływać destrukcyjnie na relacje z ludźmi, a przede wszystkim na relacje z Bogiem. Więc czy warto być szczerym przed ludźmi i przed Bogiem? Szczerość lub człowiek szczery, według definicji słownika, to człowiek nie ukrywający swoich odczuć, myśli i zamiarów. A więc innymi słowy człowiek prawdomówny, autentyczny i otwarty. Przeciwieństwem szczerości jest fałsz. I taki człowiek to jest fałszywy, ukrywający swoje zamiary obłudnik i człowiek zamknięty. Szczerość nie oznacza oczywiście bycie tak zwanym szczerym aż do bólu, a więc w pewnym sensie bycie człowiekiem niekulturalnym, czy wręcz chamskim w swoim zachowaniu, nie licząc się z odczuciami innych ludzi, wręcz ich raniąc. Nie o tym chciałem mówić, ale chciałem mówić o szczerości, kiedy człowiek jest autentyczny, otwarty i prawdomówny. Czy warto być szczerym przed ludźmi? Warto. Warto dlatego, że szczerość jest w cenie. Każdy z nas pragnie u drugiego człowieka szczerości, otwartości. Nie chcemy być okłamywani. Nikt nie chce być okłamywany. Gardzimy wręcz fałszem i obłudą. Gardzimy tymi, którzy zwodzą nas nieszczerymi zamiarami.
W Księdze Przysłów, w 27 rozdziale, 9 wersecie czytamy bardzo ciekawe słowo. Olejek i kadzidło cieszą serce, lecz słodki jest przyjaciel, który radzi szczerze. A więc cenny jest przyjaciel, który szczerze radzi, którego postawa jest względem nas autentyczna. On nie ukrywa prawdy. Dlatego warto być autentycznym przed drugim człowiekiem. Pytanie następne brzmi, czy warto być autentycznym, szczerym przed Bogiem? Zastanówmy się. Bóg jest z nami szczery. On nie ukrywa przed nami swoich myśli, swoich zamiarów, swoich planów. Możemy je poznać, czytając Jego Słowo. Doskonale tam się odkrywa. Doskonale pokazuje, co ma na myśli. I od nas oczekuje dokładnie takiej samej postawy. Dlatego warto być szczerym przed Bogiem. Warto dlatego, że Bóg chce z nami rozmawiać wtedy, kiedy jesteśmy szczerzy. Wtedy, kiedy jesteśmy przed Nim autentyczni. Gdy wołasz do Boga szczerze, Bóg jest blisko ciebie. Możemy o tym przeczytać w Psalmie 145 w 18 wersecie. Słowo Boże mówi w ten sposób. Bliski jest Pan wszystkim, którzy Go wzywają, wszystkim, którzy Go wzywają szczerze. A więc czytamy tutaj o ogromnej obietnicy Boga, że On jest bardzo blisko nas wtedy, kiedy jesteśmy przed Nim autentyczni, kiedy przed Nim się otwieramy. Nie warto być fałszywym przed Bogiem. Bóg i tak doskonale nas zna. Doskonale zna nasze myśli, nasze motywacje i nasze odczucia. Doskonale wie, co czujesz. Nawet doskonale wie, co teraz czujesz, oglądając ten materiał. W jednym z fragmentów słowa w Księdze Przypowieści, w 3 rozdziale, 32 wersecie czytamy coś takiego. Gdyż przewrotny jest obrzydliwością dla Pana, lecz szczerzy są Jego przyjaciółmi. A więc zobaczmy. Człowiek przewrotny, a więc innymi słowy fałszywy, ukrywający swoje zamiary, jest obrzydliwy w oczach Boga. Nie można mieć relacji z Bogiem, zwracając się do Niego w ten sposób, ukrywając swoje prawdziwe motywacje. Obłuda przed Bogiem to próba tak naprawdę okłamania nie Boga, bo On i tak wie, jacy jesteśmy, ale w ten sposób próbujemy sami siebie okłamać.
Słowo mówi, że kiedy jesteśmy szczerzy, stajemy się Bożymi przyjaciółmi. Dlatego warto być szczerym. Warto być szczerym w relacjach z człowiekiem, ale przede wszystkim z Bogiem. Do tego Cię zachęcam. Na koniec chciałbym Cię szczerze do czegoś zachęcić. Do zrobienia kroku wiary. W Ewangelii Jana w 14 rozdziale, 6 wersecie czytamy to, co Jezus mówi sam o sobie. A mówi w ten sposób: ja jestem drogą, prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Boga Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. A więc On wskazuje na siebie jako jedyną drogę i to jest prawda, dlatego że Bóg jest prawdomówny. Nie ma innej drogi do Boga jak wiara w Jezusa. Zachęcam Cię w tym miejscu, w którym aktualnie jesteś, abyś przyszedł do Jezusa, uznał Go jako swojego Pana i Zbawiciela. Po prostu powierzył Mu swoje życie. Do tego Cię gorąco i szczerze zachęcam. Kiedy mówimy dzisiaj o szczerości, ja również jestem przed Tobą szczery. Pragnieniem mojego serca jest, abyś przyszedł do Jezusa, abyś powierzył Mu swoje życie. Możesz to zrobić dokładnie w tym miejscu, w którym jesteś, w czasie, w którym żyjesz, w miejscu, w którym jesteś. Możesz to zrobić swoimi słowami, jak również mogę poprowadzić Cię w modlitwie. Panie Jezu, potrzebuję Ciebie, uznaję swoją grzeszność, otwieram Ci drzwi mojego życia i przyjmuję Cię jako swojego Pana i Zbawiciela. Dziękuję Ci, że przebaczyłeś moje grzechy i ocaliłeś mnie od śmierci, umierając za mnie na krzyżu. Proszę Cię, kieruj moim życiem i uczyń mnie takim, jakiego mnie pragniesz.